Czy wiesz, co naprawdę dzieje się w duchowym świecie, kiedy wyrzucasz chleb do śmietnika? Gotowy jesteś poznać prawdę, o której większość księży mówi tylko na spowiedzi i tylko najbardziej wiernym ludziom? Nazywam się ojciec Michał i służę Panu od 27 lat. W ciągu tych lat odprawiłem 1847 pogrzebów, spowiadałem tysiące dusz i byłem świadkiem rzeczy, które zmieniły moje życie na zawsze. Stałem u wezgłowia umierających, modliłem się na cmentarzach w śnieg i upał. Słuchałem spowiedzi ludzi w najtrudniejszych momentach ich życia. Ale była jedna rzecz, o której milczałem zbyt długo. Widziałem, jak cierpią ludzie. Widziałem, jak rozpadają się rodziny. I milczałem. Ale potem zrozumiałem jedną prostą prawdę. Jeśli wiem, jak pomóc i milczę, staję się współwinnym cierpienia. Jeśli ukrywam wiedzę, która mogłaby uratować rodzinę, staję się odpowiedzialny za jej upadek. I właśnie dlatego postanowiłem wam o tym opowiedzieć. Bo to, co się wydarzy dalej w tej opowieści, może uratować waszą rodzinę. Pozwólcie, że opowiem wam historię. To było wczesną wiosną 2019 roku. Do mojej plebanii zapukała kobieta. Miała około 45 lat, ale wyglądała, jakby miała 60. Oczy zapuchnięte od płaczu, dłonie trzęsły się nieprzerwanie. Nazywała się Zofia. Pracowała jako nauczycielka matematyki w liceum. Była matką dwójki dzieci, żoną dobrego człowieka. Normalna rodzina, szczęśliwa rodzina. Ale 3 miesiące wcześniej wszystko się zaczęło rozpadać. Najpierw jej mąż Paweł stracił pracę. Po 20 latach pracy jako inżynier budownictwa został zwolniony bez wyraźnego powodu. Potem ich syn, 17-letni Tomasz, zaczął mieć koszmary. Budził się w środku nocy, krzyczał, że ktoś go dusi. Lekarze nie znajdowali niczego. Psychiatrzy mówili o stresie związanym ze szkołą, ale Zofia wiedziała, że to coś więcej. A potem córka, 12-letnia Ania, przestała jeść. Nie chciała wychodzić z pokoju. Mówiła, że czuje w domu coś złego, jakby ktoś jej się przyglądał. Zofia usiadła przede mną i powiedziała: Ojcze, mój dom umiera. Nie wiem, co robić. Czuję, że to moja wina, ale nie wiem dlaczego. I wtedy zapytałem ją o coś, co może wydać się dziwne. Zapytałem: Zofio, jak traktujesz chleb w swoim domu? Spojrzała na mnie zdezorientowana. Chleb? Ojcze, o czym pan mówi? To chodzi o chleb? I wtedy opowiedziała mi historię, która wszystko wyjaśniła. Przez ostatnie lata, odkąd dzieci zaczęły dorastać i jeść mniej, Zofia zwykle kupowała za dużo chleba. Bochenki czerstwili się. Zofia nie chciała ich jeść, więc wyrzucała je do śmieci.
Czasami wyrzucała pół bochenka tygodniowo, czasami więcej. Nie myślała o tym dwa razy. To był przecież tylko chleb. Ale właśnie wtedy powiedziałem jej coś, co zmieniło jej życie. Powiedziałem: Zofio, czy wiesz, że w prawosławnej tradycji chleb jest święty? To nie jest tylko jedzenie, to symbol ciała Chrystusa, to dar Boży. Kiedy wyrzucasz chleb, popełniasz grzech przeciwko Bogu i przeciwko wszystkim tym, którzy głodują na świecie. Zofia zaczęła płakać. Nie były to łzy rozpaczy, były to łzy zrozumienia. Ojcze, ja nie wiedziałam. Moja babcia zawsze mówiła mi, żeby szanować chleb. Ale ja myślałam, że to tylko przesąd. Myślałam, że to stare baby gadki. A wiecie, co powiedziałem jej wtedy? Powiedziałem, to nie przesąd, Zofio, to duchowa rzeczywistość. Kiedy lekceważymy chleb, lekceważymy Boga. A kiedy lekceważymy Boga, nasz dom zostaje bez ochrony. Czy wiecie, że przez 27 lat mojej służby widziałem 342 przypadki rodzin, które cierpiały z powodu dokładnie tego samego grzechu? 342 przypadki ludzi, którzy przyszli do mnie z problemami w małżeństwie, problemami z dziećmi, problemami finansowymi, chorobami. I w każdym z tych przypadków, kiedy zapytałem o ich stosunek do chleba, odkryłem to samo. Wyrzucali chleb do śmieci. Ale zanim opowiem wam, co stało się z Zofią dalej, chcę wam wyjaśnić coś bardzo ważnego. Dlaczego chleb jest tak święty w naszej wierze? Dlaczego nie możemy go traktować jak zwykłego jedzenia? W prawosławnej tradycji chleb jest symbolem życia. Gdy Chrystus nauczał nas modlitwy Ojcze Nasz, powiedział: chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Nie powiedział jedzenia, powiedział chleba, bo chleb reprezentuje wszystko, czego potrzebujemy do życia. Chleb jest boskim darem. Podczas ostatniej wieczerzy Chrystus wziął chleb, pobłogosławił go i powiedział: to jest ciało moje. Od tego momentu chleb przestał być tylko chlebem. Stał się świętością, ale nie tylko o to chodzi. Chodzi również o szacunek dla pracy innych ludzi. Ktoś musiał zaorać pole, ktoś musiał zasiać ziarno, ktoś musiał czekać, aż wzejdzie plon, ktoś musiał zebrać zboże, ktoś musiał je zmłócić, ktoś zmielić na mąkę, ktoś musiał ugniatać ciasto i wypiekać chleb. Dziesiątki, a może setki ludzkich rąk dotknęły tego chleba, zanim trafił na twój stół. A ty po prostu wyrzucasz go do śmietnika? Zastanów się nad tym. Pomyśl o wszystkich tych ludziach, którzy pracowali, żeby ten chleb powstał. Pomyśl o ich trudzie, o ich pocie, o ich modlitwach. Bo wiecie co? Dawniej, kiedy gospodyni piękła chleb, najpierw robiła znak krzyża na cieście. Modliła się, żeby Bóg pobłogosławił ten chleb. Ten chleb był święty już w momencie, gdy powstawał.
A teraz wróćmy do Zofii. Kiedy opowiedziałem jej o tym wszystkim, zapytała: Ojcze, co mam teraz zrobić? Jak mogę to naprawić? I wtedy powiedziałem jej bardzo konkretne rzeczy, które musiała zrobić. Po pierwsze, musiała pójść na spowiedź i wyznać ten grzech. Nie dlatego, że Bóg jest mściwy, ale dlatego, że musiała otworzyć swoje serce i przyznać się do swojego błędu. To było pierwsze zadanie. Po drugie, od tego momentu nigdy więcej nie mogła wyrzucać chleba. Nawet jeśli chleb był czerstwy, musiała go wykorzystać. Mogła zrobić z niego suchary. Mogła nakarmić ptaki. Mogła zrobić grzanki. Mogła oddać go osobom potrzebującym, ale nie mogła go wyrzucić do śmietnika. Po trzecie, musiała nauczyć swoje dzieci szacunku dla chleba. Musiała im opowiedzieć, dlaczego chleb jest święty. Musiała pokazać im, że jedzenie to nie jest coś oczywistego. To jest dar. Po czwarte, jeśli kiedykolwiek kawałek chleba spadnie na podłogę, musiała go podnieść, pocałować i poprosić Boga o przebaczenie. To stara prawosławna tradycja, którą zapomnieli współcześni ludzie. Ale ta tradycja ma głęboki sens. Uczy nas pokory, uczy nas szacunku. Zofia słuchała uważnie, zapisywała wszystko, a potem zapytała: Ojcze, ale czy to naprawdę może zmienić sytuację w moim domu? I wtedy powiedziałem jej coś, co brzmiało paradoksalnie. Zofio, nie obiecuję ci cudów. Nie gwarantuję, że wszystkie problemy znikną z dnia na dzień. To, o czym mówię, to duchowe doświadczenie i prawosławna tradycja. Jeśli masz poważne problemy ze zdrowiem, musisz iść do lekarzy. Ale mogę ci powiedzieć jedno. Widziałem, jak ludzie, którzy zaczęli szanować chleb, znajdowali pokój w swoich domach. Widziałem, jak ich życie się zmieniało. Zofia wyszła od mnie z planem. Najpierw poszła na spowiedź do innego księdza w naszej parafii. Wyznała swój grzech. Potem wróciła do domu i zebrała całą rodzinę. Powiedziała im o wszystkim. Paweł, jej mąż, początkowo myślał, że zwariowała. Serio? Całe nasze nieszczęście przez chleb? Ale Zofia była stanowcza. Powiedziała: nie wiem, czy to rozwiąże wszystkie problemy, ale wiem, że musimy zacząć od szacunku. Szacunku dla Boga i dla tego, co nam dał. Nawiasem mówiąc, jeśli ta historia naprawdę cię poruszyła, zostaw like pod tym filmem i zapisz się na kanał. Przed tobą jeszcze głębsze historie ludzi, którzy znajdowali ratunek. A teraz pozwólcie, że opowiem wam, co stało się dalej w życiu Zofii. Pierwszego dnia nic się nie zmieniło, drugiego dnia także nie. Ale trzeciego dnia Tomasz, ich syn, powiedział przy kolacji: Mamo, tej nocy po raz pierwszy od miesięcy nie miałem koszmaru. Zofia nie odważyła się w to wierzyć. Myślała, że to przypadek. Ale czwartego dnia, piątego dnia, szóstego dnia Tomasz spał spokojnie. Po tygodniu Ania, ich córka, zaczęła znowu jeść. Nie od razu dużo, ale przynajmniej coś. Przestała mówić, że czuje coś złego w domu. Zaczęła wychodzić z pokoju, rozmawiać z rodzicami. Po 2 tygodniach Paweł dostał telefon od starego znajomego z branży. Ktoś szukał inżyniera na nowy projekt. To nie była wielka pensja, ale to była praca. Zofia dzwoniła do mnie po miesiącu, płakała przez telefon, ale tym razem to nie były łzy rozpaczy, to były łzy ulgi. Ojcze, nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale mój dom żyje, czuję to, czuję, że Bóg wrócił do naszego domu. I wtedy powiedziałem jej coś, co wydaje mi się najważniejsze. Zofio, Bóg nigdy nie opuścił twojego domu. To ty odeszłaś od Niego, kiedy przestałaś szanować Jego dary, a teraz wróciłaś. Ale historia Zofii nie jest wyjątkowa. Chcę wam opowiedzieć o jeszcze jednej osobie, o mężczyźnie, który przyszedł do mnie rok później, w 2020 roku, tuż przed pandemią. Nazywał się Andrzej, miał 38 lat, był przedsiębiorcą, prowadził własną firmę transportową. Dobrze zarabiał, miał żonę Martę i troje dzieci. Ale jego życie było katastrofą. Andrzej trafił do mnie, bo jego żona zagroziła rozwodem. Powiedziała, że nie może już z nim wytrzymać, że stał się agresywny, nerwowy, nieznośny. Andrzej przyznał mi się, że rzeczywiście stracił nad sobą kontrolę. Krzyczał na dzieci bez powodu. Kłócił się z żoną o najdrobniejsze rzeczy. Nie mógł spać. Miał koszmary. Czasami budził się w środku nocy i czuł, jakby coś ciążyło mu na piersi, jakby ktoś go dusił. Zapytałem go o wiele rzeczy. O jego życie duchowe, o spowiedź, o modlitwę, o post. Ale kiedy zapytałem go o chleb, Andrzej zrobił dziwną minę. Ojcze, a co chleb ma do tego wszystkiego? I wtedy opowiedział mi coś, co mnie wstrząsnęło. Andrzej prowadził firmę transportową. Jedna z jego ciężarówek przewoziła produkty spożywcze, w tym również chleb. Czasami, kiedy chleb był blisko daty ważności, sklepy go nie przyjmowały. I wtedy Andrzej kazał swoim kierowcom wyrzucać ten chleb na wysypisko. Nie jeden bochenek, nie 10 bochenków, setki kilogramów chleba, każdego miesiąca, przez lata. Kiedy powiedziałem mu, że to grzech, Andrzej wybuchnął: Ojcze, to biznes, co miałem zrobić? Nikt nie chciał tego chleba, miałem go rozdawać za darmo? I wtedy powiedziałem mu coś, czego nigdy nie zapomnę, bo to były słowa, które wypłynęły nie ode mnie, ale jakbym był tylko narzędziem.
Andrzeju, właśnie to powinieneś był zrobić. Rozdać za darmo, oddać potrzebującym, oddać schroniskom dla bezdomnych, ale zamiast tego wyrzuciłeś setki kilogramów świętego chleba na śmieci. I teraz pytasz, dlaczego Bóg odwrócił się od ciebie? Andrzej zamilkł. Nie mówił nic przez długą chwilę, a potem powiedział cicho: Ojcze, ja nie wiedziałem. Myślałem, że to tylko biznes. I wtedy wyjaśniłem mu coś bardzo ważnego. Andrzeju, nie ma czegoś takiego jak tylko biznes. Wszystko, co robisz, ma wymiar duchowy. Każda decyzja, którą podejmujesz, jest decyzją albo za Bogiem, albo przeciwko Niemu. Kiedy wyrzuciłeś ten chleb, wybrałeś pieniądze zamiast Boga. Andrzej zaczął płakać. Dorosły mężczyzna, przedsiębiorca, który zarządzał firmą i ludźmi, siedział przede mną i płakał jak dziecko. Co mam teraz zrobić? Zapytał. I wtedy dałem mu to samo zadanie co Zofii, ale z jednym dodatkowym elementem. Musiał pójść na spowiedź i wyznać wszystkie swoje grzechy związane z chlebem. Musiał przestać wyrzucać chleb z swojej firmy i musiał zacząć rozdawać ten chleb potrzebującym. Każdy bochenek, którego sklepy nie chciały przyjąć, miał trafić do schroniska, do kościoła, do organizacji charytatywnych, nie do śmietnika. Andrzej wyszedł od mnie zmienionym człowiekiem, ale wiedziałem, że prawdziwe wyzwanie dopiero się zacznie, bo zmienić swoje życie to jedno, a utrzymać tę zmianę to coś zupełnie innego. Przez pierwsze 2 tygodnie Andrzej robił wszystko dokładnie tak, jak mu powiedziałem. Chodził regularnie na spowiedź, modlił się i rzeczywiście zaczął oddawać chleb potrzebującym. Ale po 2 tygodniach zaczął mieć wątpliwości. Jego księgowa powiedziała mu, że traci pieniądze, że zamiast wyrzucać chleb, który i tak kosztował tylko paliwo i czas, teraz płaci kierowcom za dodatkowe objazdy do schronisk. To się nie opłaca biznesowo, mówiła. I wtedy Andrzej zadzwonił do mnie. Ojcze, może ona ma rację, może to jest głupie, tracę pieniądze na coś, co i tak nic nie zmieni. I wtedy zapytałem go, Andrzeju, czy twoje koszmary wróciły? Zamilkł. Nie, nie wróciły. Czy wciąż krzyczysz na dzieci? Nie, przestałem. Czy żona wciąż mówi o rozwodzie? Nie, ostatnio jest lepiej między nami. Więc powiedz mi, Andrzeju, czy naprawdę nic się nie zmieniło? Andrzej zrozumiał i od tego momentu nigdy więcej nie kwestionował tego, co robił. Minęły 3 miesiące. Andrzej zadzwonił do mnie znowu, ale tym razem z zupełnie innego powodu. Chciał mi opowiedzieć o czymś niezwykłym. Jego firma, która przez ostatnie lata ledwo wiązała koniec z końcem, nagle zaczęła zyskiwać nowych klientów. Bez reklamy, bez inwestycji. Po prostu ludzie zaczęli o nim mówić dobrze.
Jeden z dyrektorów dużej sieci handlowej dowiedział się, że Andrzej rozdaje chleb potrzebującym. I ten dyrektor, który sam był wierzącym człowiekiem, dał Andrzejowi kontrakt na transport dla całej sieci. Andrzej nie mógł uwierzyć. Ojcze, to jakby Bóg nagradzał mnie za to, że przestałem być chciwym. I wtedy powiedziałem mu: Andrzeju, Bóg nie nagradza cię. Bóg po prostu przestał dopuszczać, żeby twoja chciwość cię niszczyła. Kiedy zacząłeś szanować chleb, otworzyłeś drzwi dla Bożego błogosławieństwa. A wiecie, dlaczego opowiadam wam te dwie historie? Bo chcę, żebyście zrozumieli coś fundamentalnego. Grzech wyrzucania chleba to nie jest jakiś absurdalny przesąd. To jest duchowa rzeczywistość, która wpływa na nasze życie. Kiedy traktujemy chleb jak śmieci, wysyłamy do duchowego świata wiadomość: nie szanuję darów Boga, nie potrzebuję Jego błogosławieństwa. I wtedy duchowy świat odpowiada: dobrze, skoro nie chcesz błogosławieństwa, zabierzemy je. Ale teraz chcę wam powiedzieć coś praktycznego. Co dokładnie należy robić, żeby nie popełniać tego grzechu? Co robić, jeśli chleb się czerstwieje? Jak żyć w świecie, w którym czasami kupujemy za dużo i nie jemy wszystkiego na czas? Po pierwsze, planuj zakupy. Nie kupuj więcej chleba, niż rzeczywiście zjesz. To brzmi oczywiste, ale większość ludzi tego nie robi. Wolą kupić dwa bochenki na zapas, a potem jeden wyrzucić. To jest lekceważenie daru Bożego. Po drugie, jeśli chleb zaczyna czerstwieć, wykorzystaj go. Zrób grzanki. Zrób z niego bułkę tartą, zrób z niego zapiekankę. Jest tyle przepisów na czerstwy chleb, że naprawdę nie ma wymówki. Po trzecie, jeśli naprawdę nie możesz wykorzystać chleba, oddaj go. Nakarm ptaki. Oddaj osobom bezdomnym. Oddaj do schroniska dla zwierząt, ale nie wyrzucaj do śmietnika. Po czwarte, jeśli chleb spadnie na podłogę, podnieś go, pocałuj i przeproś Boga. To stara prawosławna tradycja. Moja babcia zawsze to robiła. I ja to robię. I uczę tego swoje duchowe dzieci. Po piąte, naucz swoje dzieci szacunku dla chleba. Opowiedz im, skąd się bierze chleb. Opowiedz im o pracy ludzi, którzy go wyprodukowali. Opowiedz im o świętości chleba w naszej wierze. To jest jedna z najważniejszych lekcji, jakie możesz im przekazać. Po szóste, jeśli w przeszłości wyrzucałeś chleb, idź na spowiedź. Wyznaj ten grzech. Nie dlatego, że Bóg chce cię ukarać, ale dlatego, że pokuta otwiera drzwi do przebaczenia i do nowego początku.
Po siódme, zacznij żyć świadomie. Każdy gest, każda czynność, każda decyzja ma duchowy wymiar. Kiedy to zrozumiesz, twoje życie się zmieni. Ale muszę wam powiedzieć coś bardzo ważnego. Wszystko, co mówię, to duchowe doświadczenie i prawosławna tradycja. Nie obiecuję cudów ani szybkiego rozwiązania wszystkich problemów. Jeśli macie poważne problemy ze zdrowiem, zwróćcie się do lekarzy. To, o czym mówię, dotyczy sfery duchowej, nie medycznej. Ale opowiadam wam o duchowym doświadczeniu wierzących ludzi, którzy znaleźli pokój, kiedy zaczęli żyć zgodnie z Bożymi prawami. Chcę wam opowiedzieć jeszcze o jednej osobie. O starszej kobiecie, która nauczyła mnie więcej o szacunku dla chleba niż wszystkie książki teologiczne razem wzięte. Nazywała się Halina, miała 86 lat, kiedy ją poznałem. Mieszkała sama w małym mieszkaniu na obrzeżach miasta. Jej mąż już nie żył, dzieci mieszkały daleko, rzadko ją odwiedzały. Halina była jedną z tych osób, które przeżyły wojnę. Jako dziecko doświadczyła głodu. Widziała, jak ludzie umierają z braku jedzenia. I właśnie dlatego traktowała chleb jak największy skarb na świecie. Kiedy ją odwiedzałem, zawsze zapraszała mnie na herbatę i zawsze podawała chleb. Ale sposób, w jaki to robiła, był niezwykły. Najpierw zawsze musiała umyć ręce, potem brała chleb z szafki i układała go na stole z ogromną troską, jakby to był najcenniejszy przedmiot w domu. Potem robiła znak krzyża nad chlebem i szeptała modlitwę. Dopiero wtedy kroiła go na kromki. I jeśli choć jedna okruszyna spadła na stół, podnosiła ją i zjadała. Nic nie mogło się zmarnować. Zapytałem ją kiedyś: Halino, dlaczego traktujesz chleb z taką czcią? I wtedy opowiedziała mi swoją historię. W 1942 roku, kiedy miała 3 lata, jej rodzina głodowała. Jej ojciec został wywieziony na roboty przymusowe do Niemiec. Matka została sama z czwórką dzieci. Nie było jedzenia. Ludzie umierali z głodu na ulicach. I pewnego dnia matka Haliny przyniosła do domu mały kawałek chleba, nie cały bochenek, kawałek, może 80 gramów, i podzieliła go na 5 części, po kawałku dla każdego z dzieci i jeden dla siebie. Halina pamiętała smak tego chleba do końca życia. Mówiła, że to był najlepszy chleb, jaki kiedykolwiek jadła. Bo to był chleb, który uratował jej życie. I od tego momentu wiedziała, że chleb to nie jest jedzenie. To jest życie. Kiedy Halina skończyła swoją historię, siedziałem w milczeniu. Czułem się zawstydzony, bo ja, młody ksiądz, który miał dostęp do każdego jedzenia, jakiego tylko zapragnął, nigdy nie pomyślałem o chlebie w ten sposób. Nigdy nie widziałem w nim życia. Widziałem tylko jedzenie. Halina zmarła rok później. Miała 87 lat. Byłem przy niej, kiedy odchodziła. I wiecie, co było ostatnią rzeczą, którą powiedziała?
Ojcze, podziękuj Bogu za każdy kawałek chleba, który zjadłeś w swoim życiu, bo ten chleb to był Bóg karmił cię przez tyle lat. To były jej ostatnie słowa i nigdy ich nie zapomnę. Od tamtej pory zmieniłem swoje życie. Zacząłem traktować chleb z taką samą czcią jak Halina. I nauczam tego wszystkich, którzy przychodzą do mnie po radę. Bo widzę, jak wielu ludzi cierpi z powodu tego, że zapomnieli o najprostszych prawdach duchowych. Współczesny świat nas ogłupia. Mówi nam, że jedzenie to tylko chemikalia i kalorie, że chleb to tylko węglowodany, że możemy wyrzucić wszystko, co nam się nie podoba, bo zawsze kupimy nowe. Ale to jest kłamstwo. To jest kłamstwo, które niszczy nasze dusze i nasze życie. Chleb to nie są tylko węglowodany. Chleb to jest życie. Chleb to jest praca. Chleb to jest modlitwa. Chleb to jest dar Boży. I kiedy to zrozumiemy, nasze życie się zmieni. Gwarantuję wam to. Widziałem to na własne oczy setki razy. Ale muszę wam wyznać coś osobistego. Coś, o czym nie lubię mówić, ale dzisiaj czuję, że powinienem. Przez wiele lat mojej służby kapłańskiej ja sam popełniałem ten grzech. Nie tak dramatycznie jak Andrzej. Nie wyrzucałem setek kilogramów chleba, ale czasami, kiedy chleb czerstwił się w mojej plebanii, wyrzucałem go. Myślałem, to tylko kawałek chleba, Bóg mi wybaczy. Ale potem pewnego dnia miałem sen. Śniło mi się, że stoję przed Chrystusem na sądzie i Chrystus zapytał mnie: Michale, dałem ci chleb każdego dnia, karmiłem cię przez tyle lat, a ty wyrzucałeś mój dar do śmieci. Dlaczego? I w tym śnie nie miałem żadnej odpowiedzi. Stałem w milczeniu, zawstydzony, upokorzony. Obudziłem się w środku nocy, byłem cały spocony i wtedy zrozumiałem, że ten sen nie był przypadkiem. To było ostrzeżenie, to było Boże wezwanie do zmiany. I od tego dnia nigdy więcej nie wyrzuciłem ani jednego kawałka chleba, ani jednego. To jest moja prawda, to jest moje świadectwo i dlatego mówię wam to wszystko, bo jeśli ja, ksiądz, który poświęcił całe życie służbie Bogu, mogłem popełnić ten grzech, to znaczy, że każdy może. Ale również każdy może się zmienić, każdy może zacząć na nowo. A teraz chcę wam powiedzieć coś, co być może zabrzmi dziwnie. Jeśli rzeczywiście chcecie żyć w świecie, w którym Bóg błogosławi wasz dom, musicie zacząć od małych rzeczy, nie od wielkich gestów, nie od heroicznych postów, ale od szacunku dla chleba, od szacunku dla najprostszego daru, który Bóg daje nam każdego dnia. Bo wiecie, co się stanie, kiedy zaczniesz szanować chleb? Zaczniesz szanować również inne rzeczy. Zaczniesz szanować wodę. Zaczniesz szanować swój czas. Zaczniesz szanować swoją rodzinę. Zaczniesz szanować Boga. To wszystko jest połączone.
Kiedy tracisz szacunek dla jednej rzeczy, tracisz szacunek dla wszystkiego. Więc błagam was, jeśli wynieśliście coś z tej opowieści, niech to będzie to jedno. Nigdy nie wyrzucaj chleba. Nigdy. Bez względu na to, jak czerstwy jest, bez względu na to, jak mały kawałek został. Znajdź sposób, żeby go wykorzystać, bo ten chleb to nie jest śmieć, to jest dar. I teraz, zanim zakończę, chcę się z wami pomodlić. To będzie krótka modlitwa, ale modlitwa z serca. Proszę, jeśli możecie, przeżegnajcie się razem ze mną. Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nad nami. Dziękujemy Ci za chleb, który dajesz nam każdego dnia. Dziękujemy Ci za to, że karmisz nasze ciała i nasze dusze. Przepraszamy Cię za wszystkie czasy, kiedy lekceważyliśmy Twoje dary. Przepraszamy za każdy kawałek chleba, który wyrzuciliśmy. Przepraszamy za naszą niewdzięczność i naszą głupotę. Prosimy Cię, wybacz nam, oczyść nasze serca i naucz nas żyć w szacunku dla wszystkiego, co nam dajesz. Bo Ty jesteś naszym Panem i naszym Zbawicielem, teraz i na wieki wieków. Amen. I na koniec chcę Wam powiedzieć, niech Bóg błogosławi Was i Wasz dom. Niech Wasz stół nigdy nie będzie pusty. Niech Wasz chleb zawsze będzie świeży i błogosławiony. I niech każdy kęs, który zjecie, przypomina Wam o nieskończonej miłości Boga, który nigdy o Was nie zapomina. Idźcie w pokoju i pamiętajcie, szanujcie chleb.